Rozdział drugi. Przed zakupem. Odcinek 2.5. Czy oferowane kufry na osprzęt mogą być wkopane? W ofercie posiadamy kufer odpowiedni do wkopywania. To kufer profesjonalny Lux. Jest on wykonany z elementów takich jak konstrukcja basenu i tak samo zabezpieczony przez impregnację ciśnieniową do klasy czwartej. Tak samo jak w przypadku wkopanego basenu, kufer warto dodatkowo zaolejować przed wkopaniem, a wykop przygotować identycznie jak do basenu wkopanego. Folia budowlana, warstwa żwiru i tym podobne. Masz pytania? Pisz śmiało, odpowiemy na wszystkie. Zapraszamy do kolejnego odcinka. ABATEC. Tak dobrze w domu jeszcze nie było.